W Mnichowicach w sobotę odbyły się dożynki gminno-parafialne gminy Bralin. Święto plonów rozpoczęło się mszą świętą na Pulku, po której korowód przejechał na miejsce uroczystości. Na dożynki przybyli dość licznie rolnicy z całej gminy. Z wieńcami dożynkowymi przyjechały delegacje wszystkich sołectw. Rolę starostów pełnili w tym roku Izolda Herbich i Bogdan Puchała. Na scenie miały miejsce tradycyjne obrzędy, między innymi przekazanie przez starostów dożynek bochenka chleba z tegorocznej mąki na ręce wójta oraz proboszcza parafii w Bralinie.
Te lata w ogóle nie są łatwe, zwłaszcza dla rolników. Składa się na, składają się na to różne przyczyny. Trochę pogoda znowu w tym roku nie dopisywała, tak jak już wspominałem w wystąpieniu. Let, wiosenne pertur-, perturbacje miały wpływ na, na, na wyniki i na plony. Ale myślę, że ogólnie rolnicy powinni być zadowoleni. Z naszej strony robimy wszystko, żeby ułatwiać im ciężką pracę i chcemy dalej to robić.
W uroczystościach wzięli udział parlamentarzyści, samorządowcy i przedstawiciele wielu instytucji, a co najważniejsze, uczestniczyła w nich rzesza mieszkańców gminy, którzy biesiadowali przy obficie zastawionym stole. Trzeba przyznać, że organizacyjnie dożynki były przygotowane perfekcyjnie, a stoły uginały się od jedzenia i picia. Poczęstunek przygotowano dla wszystkich. Obrzędy dożynkowe urozmaiciły występy artystyczne dzieci, zespołu Ale Babki oraz koncertu André. Całość zwieńczyła zabawa taneczna.